Dziś opowiem Wam jedną z legend o świętym Mikołaju. Legenda o trzech córkach. Posłuchajcie. Sąsiadem świętego Mikołaja był pewien mężczyzna, który miał trzy córki. Były to bardzo ładne dziewczyny. Była taka zasada, że żeby córkę wydać za mąż, potrzebny był posag, który kobieta wnosiła swojemu małżonkowi. Niestety ojciec tych córek był biedny, stracił swój majątek, więc ten ojciec postanowił, że córki same na siebie zarobią. Postanowił je po prostu sprzedać, aby zdobyły pieniądze na swój posag. Wtedy Mikołaj, gdy się o tym dowiedział, nie mógł w ogóle przyjąć tego do wiadomości. No przecież jak to tak, sprzedać własną córkę? Wtedy postanowił, że to on opłaci ten posag. A więc pod osłoną nocy zakradł się pod okno i wrzucił sztabkę złota. To pokryło posag dziewczyny i mogła wyjść za mąż. To samo wydarzyło się, gdy kolejna córka miała wyjść za mąż, też się zakradł pod okno i wrzucił sztabkę złota. Oraz za trzecim razem historia również się powtórzyła. To sprawiło, że żadna z córek nie musiała być zmuszona do pracy, nie musiała sama na siebie zarabiać, wszystkie wyszły za mąż. E, dziękuję za wysłuchanie legendy.